Proszę Państwa, więc teraz przejdziemy do przegłosowania poprawek, a poprawki są dwie.
Najpierw prognoza. Tutaj poprawek nie było.
Przegłosujemy prognozę, tak?
Tak, bo tutaj poprawek nie było.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Dziękuję za podpowiedź. W prognozie poprawek nie było. Opinię komisji pań, Państwo poznali. Czy Państwo radni zgłaszają jakieś zapytania lub uwagi do tego projektu uchwały w sprawie prognozy, wieloletniej prognozy finansowej związanej z uchwałą budżetową na przyszły rok? Nie widzę. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej, tego projektu uchwały? Proszę, głosujemy. jedenastu radnych jest za. Kto jest przeciw? Siedmiu radnych jest przeciw. Kto się wstrzymał? Te kwiatki jednak troszeczkę nam przeszkadzają. Zrobimy powtórzenie głosowania. Kto jest za? No jedenastu radnych jest za. Kto jest przeciw? Sześć. Tak, osiem. Ośmiu radnych jest przeciw. Kto się wstrzymał? Zgadza się. dwudziestu radnych jest na sali, dwudziestu brało udział. Stwierdzam, że Rada uchwałę podjęła. Przechodzimy do następnej uchwały. pięć E. Rozpatrzenie projektu i podjęcie uchwały w sprawie uchwały budżetowej na rok dwa tysiące czternasty. Stanowiska komisji były. Są dwie poprawki. Ja przypomnę radnym.
Komisja Budżetowa Inicjatyw Gospodarczych zgłosiła poprawkę, która jest identyczna z poprawką zgłoszoną przez Komisję Planowania Przestrzennego i Budownictwa, a brzmi ona: w dziale sześćset, rozdział sześćset szesnaście, paragraf sześćdziesiąt pięćdziesiąt, zdjąć kwotę sto pięćdziesiąt tysięcy złotych z pozycji pod nazwą Przebudowa Placu Piłsudskiego i przenieść ją do pozycji w dziale sześćset, rozdział sześćset szesnaście, na zadanie pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej ulicy Lipowej. I drugi wniosek Komisji Spraw Społecznych i Porządku Publicznego: wykreślić zadanie pod nazwą Przebudowa Placu Piłsudskiego stosunkiem, przepraszam, z Placu Piłsudskiego, a środki przeznaczone na to zadanie w wysokości stu pięćdziesięciu tysięcy złotych przenieść zgodnie z wnioskiem na modernizację dróg w mieście. I ten wniosek przegłosujemy teraz. Kto z... Ten wniosek, który teraz przeczytałem, czyli wniosek Komisji Spraw Społecznych i Porządku Publicznego, który jest wnioskiem bardziej otwartym, szerszym, żeby te pieniądze przenieść na modernizację dróg w mieście.
Nie.
Zupełnie inny wniosek, panie Oskar. Zupełnie inny.
Nie, to, to w kolejności zgłaszania, bo to one są...
Może być ten, dobrze. Dobrze, panie, nie, nie, może być ten, dobra.
Proszę?
Może być ten.
Jest...
No ale to dlaczego pan przewodniczący wybiera ten, a nie ten? Nie rozumiem.
Proszę bardzo.
W kolejności zgłoszeń powinno się głosować.
Więc,
Ale zgłoszone był na, na komisji. Na sesji. Wcześniej zgłosiłem na sesji Komisji Budżetowej wniosek.
Może być ten.
Czy się mylę?
więc proszę Państwa, będziemy głosować tak, jak zostało zgłoszone na sesji. Radni tak chcą, proszę bardzo. Więc głosujemy wniosek, który został pierwszy zgłoszony. Przeczytam go. Jeszcze raz, proszę uważać. W dziale sześćset, rozdział sześćset szesnaście, paragraf sześćdziesiąt pięćdziesiąt, zdjąć kwotę sto pięćdziesiąt tysięcy złotych z pozycji pod nazwą Przebudowa Placu Piłsudskiego i przenieść ją do pozycji w dziale sześćset, rozdział sześćset szesnaście, na zadanie pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej ulicy Lipowej. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego wniosku? Głosujemy. Chwileczkę proszę potrzymać. Osiem osób jest za przyjęciem tego wniosku. Kto jest przeciw?
dwunastu radnych przeciw. Stwierdzam, że wniosek nie uzyskał poparcia Rady Miasta.
Młodo, a dlaczego?